Niechaj stąpi lud Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce, obmyj mnie i uświeć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce, obmyj mnie i uświeć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Chwała Jezusowi, który za mnie życie dał. Chwała temu, który pierwszy umiłował mnie. Jezus, tylko Jezus Panem jest. Niechaj stąpi lud Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce, obmyj mnie i uświeć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce, obmyj mnie i uświeć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Chwała Jezusowi, który za mnie życie dał. Chwała temu, który pierwszy umiłował mnie. Jezus, tylko Jezus Panem jest.
Panie Jezu Chryste, klękamy przed Tobą, by oddać Ci cześć, okazać naszą miłość, wyrazić naszą wiarę. Chcemy w sposób szczególny ten czas, który będziemy tu przy Tobie trwali, ofiarować w tych różnych sprawach, intencjach, które nosimy w naszych sercach, związane z naszymi rodzinami, miłościami, przyjaźniami, nauką, tym wszystkim, co powoduje jakiś stres, troskę naszą. Tobie chcemy to szczególnie zawierzać przez ręce świętej Cecylii, szczególnie nasze talenty wokalne, muzyczne, instrumentalne. Prosimy Cię, Boże, przez jej wstawiennictwo, byśmy umieli całym naszym życiem Tobie wyśpiewywać chwałę, Tobie oddawać cześć.
Bądź w tym czasie uwielbiony przez nasz śpiew, nasze milczenie, naszą cichą modlitwę, nasze wpatrywanie się w Ciebie. Prosimy, bądź z nami w tym czasie i daj nam łaskę, byśmy my byli przy Tobie. Ojcze nasz,
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Prosimy, by dołączyć do modlitwy.
Lekkim powiewie przychodzisz do mnie, Panie, przychodzisz do mnie. W lekkim powiewie przychodzisz do mnie, Panie, przychodzisz do mnie. Nie przez wicher ogromny i nie przez ogień, ale w lekkim powiewie przychodzisz do mnie. W lekkim powiewie nawiedzasz duszę mą. W lekkim powiewie przychodzisz do mnie, Panie, przychodzisz do mnie. W lekkim powiewie przychodzisz do mnie, w lekkim powiewie przychodzisz do mnie. Nie przez wicher ogromny i nie przez ogień, ale w lekkim powiewie przychodzisz do mnie. W lekkim powiewie nawiedzasz duszę mą. W lekkim powiewie przychodzisz do mnie, Panie, przychodzisz do mnie. W lekkim powiewie przychodzisz do mnie, Nie przez wicher ogromny, nie przez ogień, ale w lekkim powiewie przychodzisz do mnie. W lekkim powiewie nawiedzasz duszę mą.
A jednak wciąż się boję swoich myśli, gestów, pragnień, czasem ludzi, których spotykam, bo nie są tacy, jakimi ich sobie wyobrażałam. Boję się i uciekam. Uciekam od siebie. Zgrzeszyłam? Nie. Ten grzech jest niczym w porównaniu do zabójstwa. Nikogo nie zabiłam, a w kościele byłam. I tak wciąż na nowo. Uciekam przed samą sobą. Pewien zakonnik powiedział mi, że nikt lepiej, jak zakonnicy, księża, zakonnice, nie wie, jak ciężko jest wytrzymać z samym sobą. Bez muzyki, telefonu, a nawet książek. Tylko ja i ja. A potem dodał: powiedz innym, moim koleżankom i kolegom, nie uciekaj od siebie w świat seriali, internetu, Facebooka, książki. Nie przeżywaj życia innych, bo utracisz swoje. Zajrzyj w głąb siebie. A jeżeli chcesz w życiu coś osiągnąć, musisz przekraczać siebie, swoje przyzwyczajenia, schematy, wyjść wreszcie ze swojego małego grajdołka i podejmować wyzwania. Inaczej wcześniej czy później urządzisz się w przeciętności. Przystosujesz do schematów i reklamy. Poddasz się manipulacji tych, którzy najgłośniej krzyczą. A Jezus patrzy na ciebie z ołtarza i mówi: nie bój się, ty masz mnie, a ja mam ciebie.
Razem zdobędziemy niejeden szczyt i wypłyniemy na głębię. Ta piosenka, którą za chwilę zaśpiewamy, tą piosenkę podarujmy naszemu koledze, Mateuszowi Kozłowskiemu. Ona towarzyszy mu w klasztorze każdego dnia. On każdego dnia myśli o nas, a my nie zapomnijmy o nim. I zaśpiewajmy dla niego i dla wszystkich w zakonach, w seminariach. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy tobie Chrystus.
Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy tobie Chrystus.
Przy Tobie, Chrystus.
Panie Jezu, przyszliśmy do Ciebie, przyjechaliśmy niektórzy z daleka, niektórzy parę kroków. Przyjechaliśmy po to, żeby Cię spotkać. Spotkać Cię tak po prostu w tym kawałku chleba zasłoniętym kawałkiem welonu, w puszce. Panie Jezu, co w Tobie jest takiego, że nas przyciągasz do siebie? Że zostawiamy nasze codzienne obowiązki, że zarywamy nockę tylko po to, żeby tutaj być z Tobą, spotkać się także z ludźmi, ale przede wszystkim przyjechaliśmy tutaj dla Ciebie. Może nie umiemy się modlić tak, jakbyś Ty tego sobie życzył. Wiemy, że dla Ciebie każda modlitwa jest piękna, szczególnie ta, która płynie prosto z serca. Dlatego jeżeli ktoś chce powiedzieć na głos swoją modlitwę, chce powiedzieć parę słów w czasie tej adoracji,